Dobra, nawet przydało się nagrać, bo obejrzałem sobie jeszcze raz ten odcinek i pomyślałem, co teraz zrobić, no bo mamy już wszystko wzięte, co trzeba, a mimo wszystko wczytamy sobie tamten save, żeby było więcej czasu, bo tam mamy o minutę więcej. To było M2. Wczytaj. Dobra, i teraz mamy, bierzemy pistolet. Jeszcze jakby był coś potrzebny, tu nic więcej nie było, nie? Ruszamy tutaj i myślę, że musimy jeszcze iść po prostu do kaznodziei, no bo do tego poszliśmy. Mamy tutaj to i to do wsadzenia, a tu no, ta karta tylko działa wszędzie, ale zaraz, zaraz, zaraz. No dobra, i tak pewnie będzie trzeba wczytać jeszcze raz. <clears throat> Trzeba będzie jeszcze raz wczytać, bo coś mi się zdaje, że nie starczy nam czasu, żeby to rozkminić. Brak efektu, czyli tego też karta Marshalla nie otwiera. Wydaje mi się, że trzeba iść po kaznodzieję. No może zdążymy, zobaczymy. Co się stało? Dobra, to można my... Modlitwa. Co się stało? Dobra. Karta Marshalla też otwiera wszystko. No ale gdzie jest kaznodzieja? Jeżeli to nie chodzi o kaznodzieję, to nie wiem, o co chodzi.
A to też otwiera Marshalla kartę. Brak reakcji. Czyli nie to, dobra. Nie będziemy się tam... Ten jeszcze raz wczytaj, pliki. M22, wczytaj. Mhm. Pistolet. Nie, tam nic więcej nie ma, dobra. Zmykamy stąd. Slash mówi tylko pospiesz się, czyli ten Slash to był ich szpiegus. Jest ciekawe, że to jest ciekawe. <sighs> Marshall. Wewnętrzna, prawa kieszeń wewnętrzna pusta, czyli on... Dobra, on na pewno nic nie zostawił. Więc pozostaje iść do tego pokoju teraz. Wchodzę tam i co? Nie tu, nie tu. A może po prostu kartę Marshalla? A, czytnik danych haker. No proszę, czytnik danych na hakerze trzeba było. Łomatko. Mało brakowało. <clears throat> Ja, good. <laughs> Jessica, dobrze się czujesz? Tak, dajcie mi kilka sekund. Co teraz robimy? Walker, masz ten memoryzer?
To musi poczekać. Najpierw powinniśmy ukryć ciało Reapera, dzięki temu zyskamy trochę czasu. Walker, w tej kolonii nie ma miejsca, gdzie można ukryć coś tak dużego. W takim wypadku mamy tylko jedno wyjście. Sprawimy Reaperowi coś, na co nie zasługuje. Urządzimy mu pogrzeb. Może jednak sobie na niego zasłużył. Pomagasz Jessica przyciągnąć ciało Reapera na brzeg otchłani, po czym kryjesz się w swojej komorze. Bach, zrzucili jego ciało na dół. Aha, i ci otworzyli most. Jessica i haker zwrócili uwagę kontrolerów. Teraz czas na ciebie. No, no, no. <clears throat> Teraz czas na mnie. O kurde, co to tutaj za kody są? Aha, bo ja włożyłem... Dobra. Dobra, dobra. Nie włożyłem tej karty, co trzeba. <laughs> Włożyłem, bo ten mi oddał pagera kartę i włożyłem kartę pagera. Dobra, ale jak się udało, to trzeba, o, zapisać. Sensory. Karta pagera. Karta pagera. Brak efektu. Kontrolerzy wrócili. O kurde. Wylądował też jakiś statek. Kontynuuj. Tutaj wleźliśmy bardzo szybko, więc...
Spierdzielamy stamtąd. O nie. Czyli nie tak. Dobra, i teraz co? Transmituj. Moje więzienie. Boże, idą tu. Już nie mogę nic zrobić, jak tak się dzieje. To trzeba zrobić to na czas, czy co? Peknięcie. Jak tutaj stoimy, to nic się nie dzieje. Nie, to nie jest na czas. Znaczy tam w środku... O nie, nie jest na czas. Kontrolerzy wrócili, cię zestrzelili. Pliki, czekaj, to ja muszę tam aż wrócić. Bo jak to trzeba aż tak szybko, no naprawdę, dali tutaj full mało czasu. To tam trzeba zapierdzielać jak dzik. Bierzemy. Nie wiem, czy to w ogóle tam da się zdążyć. Tutaj to te jakieś tam... Nie wiem, czy dam się tam zdążyć. No spróbuję zrobić to jak najszybciej i ewentualnie... O, można... Nie, dobra, idziemy tamtędy, będzie chyba szybciej. <clears throat> Trzeba będzie zapisać na tym 2.2 tuż przed daniem temu tej karty, bo to... Znaczy karty, no tego transmitera.
Dobra, i tu sobie zapiszmy. Ale tak konkretnie czasu mamy dużo. Pliki. M22. Zapisz. Nadpisać tak. Wróć. I teraz pytanie tylko kontynuuj. Dobra, mamy pistolet. Do implantów, tam nic więcej nie było, jest zamrażacz. Aha, bo to się rozłączyło. Najpierw trzeba wejść. O. Dobra. Tak zapiszemy. Wiem, że taki trochę drobiażdżek, ale tutaj są te czasówki i... Nie, czekaj, czekaj, zapisało mi to? Zapisz, nadpisać tak, nie no, zapisało, bo to mruga jeszcze, ale ten...